Witam, Artur Górski. Jesteśmy na warszawskim Mokotowie przy ulicy Burgaskiej. To tu w ubiegłym tygodniu doszło do dramatycznego zdarzenia. dwudziestotrzyletni maczetnik zaatakował dwudziestolatka. Chłopaka w ciężkim stanie odwieziono do szpitala i prawdę mówiąc, to jest cud, że w ogóle przeżył ten atak. Sprawcę zatrzymano, ale problem na tym się nie kończy. Nie kończy, bo podobnych zdarzeń z maczetą czy nożem w roli głównej jest w naszym kraju coraz więcej. Czy możemy się czuć bezpieczni? Niestety chyba nie.
Uwaga! Program może zawierać treści podnoszące ciśnienie. Zadbaj o swoje zdrowie i kup ciśnieniomierz TECH-MED. Wpisz kod F M C dwadzieścia siedem News i zgarnij dziesięć procent rabatu na wszystkie produkty medyczne TECH-MED.
Budujesz i sprzedajesz? Ekskluzywnie, komercyjnie, inwestycyjnie? Pokaż swoją ofertę na H M T V. Pierwsza telewizja o nieruchomościach.
Kiedyś baliśmy się mafii, zorganizowanej przestępczości, która siała postrach na ulicach, a gdy dochodziło do gangsterskich porachunków w miejscach publicznych, sięgała po broń palną. Ale gangsterzy strzelali głównie do siebie. Owszem, było kilka przypadków, gdy przy okazji śmierć poniosły osoby przypadkowe, ale generalnie zwykli przechodnie nie byli celem killerów. Teraz, podobno, mafii już nie ma, a przynajmniej nie tej w stylu z przełomu lat dziewięćdziesiątych i obecnego stulecia, ale na ulicach nie jest bezpieczniej. Wręcz przeciwnie. Pojawili się bowiem zabójcy, którzy uderzają w osoby, z którymi nawet nie mieli wcześniej jakichkolwiek konfliktów. Oczywiście agresorzy, którzy krążą po ulicach, poszukując ofiary, nierzadko prowokując konflikt, nie są problemem, który narodził się dzisiaj. Są częścią naszego życia od dawna. Ale wydaje się, że w ostatnim czasie nasiliły się ataki na ulicach, głównie te z użyciem noży i maczet. Ostatnim takim zdarzeniem, choć trudno powiedzieć, czy rzeczywiście ostatnim, być może w czasie emisji tego programu doszło już do kolejnego ataku, był dramat, jaki rozegrał się na warszawskim Mokotowie przy ulicy Burgaskiej. Przypomnijmy w skrócie. Kilka dni temu, w miniony piątek, około godziny szesnastej trzydzieści, dwudziestotrzyletni mężczyzna, zresztą dobrze znany policji, notowany za liczne przestępstwa, tak jak udział w bójkach czy pobicia, a także, jak to zostało podkreślone w policyjnym komunikacie, uszkodzenie czynności narządu ciała, napadł na dwudziestolatka, zadając mu kilka ciosów przedmiotem przypominającym maczetę. Nie znał tego człowieka, po prostu wytypował go sobie na ofiarę. Miał przy sobie niebezpieczne narzędzie i chciał zrobić z niego użytek. Ostatecznie nie nosił go po to, aby kroić arbuzy, ale aby siać strach, jeśli przyjdzie odpowiedni czas, zranić. Zdarzenie zarejestrował monitoring. Widać na nim, że dwudziestolatek próbuje się bronić i odpycha napastnika, czym wywołuje jego wściekłość. No ale trudno, aby zaatakowany nie stawiał oporu. Bronił się tak, jak mógł i czym mógł, ale w starciu z uzbrojonym, agresywnym przestępcą nie miał szans.
Ten drugi zadał kilka ran ciętych głowy i szyi. Cud, że dwudziestolatek przeżył to starcie. Dzięki szybkiej interwencji pogotowia nic mu nie grozi. Nic. Oprócz potwornej traumy na resztę życia. Traumy, której nie zaleczy nawet najsurowszy wyrok dla jego oprawcy. Tak się składa, że tuż po zdarzeniu byłem na jego miejscu. Pojechałem w odwiedziny do rodziny, która tam mieszka, i zobaczyłem, że okolica jest obstawiona przez policję i odgrodzona od reszty osiedla policyjną taśmą. Ale od razu zobaczyłem ławkę, przy której doszło do dramatu. Było na niej i na ziemi bardzo dużo krwi. Spytałem policjanta, czy wiadomo, kto jest sprawcą, ale wtedy dopiero rozpoczynało się śledztwo. O ile wiem, policjanci nie wykluczali, że mogło dojść do porachunków osób wywodzących się z innych grup etnicznych. No, ale tym razem, jak się okazało, to była nasza polska sprawa, nasz polski problem. Zastanawiam się, czy sprawca, sięgając po ostre narzędzie, wierzył, że skrzywdzi swą ofiarę od tak, po czym zniknie i nikt nigdy go nie namierzy i nie postawi mu żadnych zarzutów. Czy nie brał pod uwagę, że kamery monitoringu są praktycznie wszędzie, a w dość ruchliwym miejscu w ciągu dnia zawsze znajdą się jacyś świadkowie, którzy widzieli zajście. Nie mam pojęcia, za chwilę wrócę do tego wątku. Tak czy inaczej, sprawca jest w areszcie. Spędzi w nim co najmniej trzy miesiące, a jak podają media, grozić mu może nawet dożywocie. No oczywiście nie wierzę w taki wyrok, sądzę, że będzie znacznie niższy. Ostatecznie nie było zabójstwa, a tylko jego próba. Zresztą to też nie będzie łatwe do udowodnienia. Z pewnością obrońca będzie forsował tezę, że sprawca został sprowokowany, doprowadzony do ostateczności, a popchnięcie go wywołało lawinę, której dwudziestotrzylatek nie był już w stanie kontrolować. Problem w tym, że podobnych zdarzeń było już sporo. I z udziałem samych Polaków, i nie tylko, o czym zresztą mówiłem w poprzednim odcinku. Raz dochodzi do rozlewu krwi, raz kończy się na strachu, ale to cały czas ta sama kategoria. Nożownicy i maczetnicy, którzy terroryzują ulice. No tacy choćby jak ten, który też kilka dni temu w Tarnowie, późnym wieczorem przy ulicy Katedralnej, zaatakował nożem siedemnastolatka, a potem sam oddał się w ręce policji. Życie napadniętego nie jest zagrożone. Wiadomo, że doszło do sprzeczki i nóż stał się argumentem jednej ze stron. Policja zapowiada, że w tej części miasta, gdzie znajdują się liczne lokale rozrywkowe, pojawi się więcej patroli policyjnych i na stałe radiowóz. Czy to zapobiegnie takim zdarzeniom? No, na jakiś czas, być może. A na dłużej? Bez żartów. Nie da się postawić radiowozu na każdym rogu miasta. Miesiąc temu podobne zdarzenie miało miejsce na warszawskiej Pradze, a konkretnie na ulicy Ząbkowskiej. Informacja dla nieznających tej okolicy. Jeszcze kilkadziesiąt lat temu, a nawet kilkanaście, było to jedno z najbardziej niebezpiecznych miejsc i patologicznych w stolicy. I choć nadal bywa tam różnie, okolica przechodzi pozytywną metamorfozę. Więcej tam artystów niż bandytów, ale ci drudzy wciąż nie zapominają o przeszłości. A sąsiadująca z nią ulica Brzeska to nadal miejsce, które przynajmniej wieczorem raczej radziłbym omijać. Otóż w godzinach wieczornych na ulicy tej pojawił się pijany trzydziestoośmiolatek, który wymachiwał maczetą i zaczepiał przechodniów.
Oczywiście ci, widząc, kim mają do czynienia, nie próbowali się bawić w Rambo, tylko po prostu uciekali i zawiadomili policję. Maczetnik został szybko zatrzymany. Okazało się, że miał w wydychanym powietrzu ponad dwa i pół promila alkoholu, a więc przynajmniej teoretycznie wypił ponad butelkę wódki. Inny na jego miejscu padłby nieprzytomny, a on wziął maczetę i ruszył do boju. A była to nie byle jaka maczeta, mniej więcej metrowej długości. Cud, że nikomu nie stała się krzywda. Dzięki temu napastnik będzie sądzony jedynie za posiadanie niebezpiecznego narzędzia. Podobnie szczęśliwie, czy w miarę szczęśliwie, bo jednak trudno mówić w tym wypadku o jakimkolwiek szczęściu, zakończyło się zdarzenie, do którego doszło też w czerwcu tego roku, też na Mazowszu, tyle że na terenie gminy Gąbin. Otóż sprzedawczyni jednego ze sklepów zobaczyła zbliżającego się młodego mężczyznę z maczetą. Wykazując się refleksem i zimną krwią, natychmiast zaryglowała drzwi do sklepu, ale napastnik nie widział w tym żadnego problemu. Wybił maczetą szybę w drzwiach wejściowych i wkroczył do środka. Nie wziął wiele. Zadowolił się jedynie paczką papierosów. Czy miał świadomość, że został zarejestrowany przez monitoring? Czy w ogóle go to obchodziło? W każdym razie dwudziestosiedmiolatek został szybko zatrzymany i ciekawe, za co będzie sądzony. Za kradzież? Za niszczenie mienia? Czy może za rozbój z użyciem niebezpiecznego narzędzia? Był idiotą? Czy po prostu źle zinterpretował film Desperado? Nie chcę go obrażać. Po prostu nie jestem w stanie zrozumieć takiego modus operandi, na jakie się zdecydował. Dlatego mam pewne wątpliwości co do jego sprawności umysłowej. Tak czy inaczej, te papierosy będą go drogo kosztowały. W tych dwóch ostatnich zdarzeniach pojawia się więc pewien element humorystyczny, choć oczywiście tym, którzy byli bezpośrednimi świadkami działania sprawcy, no, do śmiechu nie było. Ale były też zdarzenia, które kończyły się tragicznie. Wystarczy przypomnieć śmierć z ręki nożownika prezydenta Gdańska Pawła Adamowicza. Zginął w styczniu dwa tysiące dziewiętnastego roku podczas imprezy zorganizowanej przez Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy w Gdańsku na Targu Węglowym. Trzykrotnie ranił go nożem dwudziestosiedmioletni Stefan Wilmont, który, jak sam stwierdził, kierował się pobudkami politycznymi. Swój czyn motywował też tym, że siedział niewinnie w więzieniu przez Platformę Obywatelską i to, co się stało z Adamowiczem, no, stanowiło coś w rodzaju zemsty za doznaną krzywdę. Brat zabitego prezydenta, Piotr Adamowicz, powiedział w trakcie procesu zabójcy: Paweł nie był przypadkową ofiarą tego morderstwa, dodając, że był to zaplanowany mord polityczny poprzedzony wielomiesięcznym hejtem ze strony T V P na Pawła Adamowicza. Sąd skazał zabójcę na dożywocie, jednocześnie wskazując, że działał on w stanie ograniczonej poczytalności, ale nie był chory psychicznie. A w czasie śledztwa i procesu wykazywał wręcz dumę z tego, co zrobił. Co ciekawe, mniej więcej w tym samym czasie, w styczniu dwa tysiące dziewiętnastego roku w podwarszawskim Pruszkowie pewien mężczyzna został ciężko poraniony nożem przez swą partnerkę i wiadomość o tym obiegła kraj. A dwa lata wcześniej do wielkiej tragedii doszło w Rudzie Śląskiej, gdzie podczas rodzinnej imprezy dwudziestosześciolatek zabił nożem swą babcię i ranił ojca oraz brata.
Jak wyjaśnił prokurator prowadzący tę sprawę, tu cytuję, sprawca stwierdził, że motywem były nieporozumienia rodzinne. Uważał, że rodzina ma do niego jakieś pretensje i zarzuty. Do tego doszły jakieś problemy finansowe. Uznał, że z jego strony jedynym rozwiązaniem jest zabójstwo całej swojej rodziny. Straszne. Sprawa ta była głośna także z tego względu, że ojcem sprawcy był właściciel spółki górniczej, której piętnastu pracowników poniosło śmierć podczas katastrofy w kopalni Halemba. W tym samym mieście, w Rudzie Śląskiej, tym razem mówimy o ubiegłym roku, doszło do kolejnego zabójstwa z użyciem noża. trzydziestosiedmioletnia kobieta podczas awantury pchnęła nożem swego partnera. Rana okazała się śmiertelna. Powód? Nieco wcześniej kobieta piła alkohol ze swym sąsiadem i kiedy wrócił jej partner, pięćdziesięciodwulatek, wyraził głębokie niezadowolenie z tego stanu rzeczy. Wywiązała się gwałtowna kłótnia, którą przeciął nóż. Zdaniem świadków kobieta już wcześniej zapowiadała, że zgładzi swego ukochanego. Tak więc wystarczyła iskra, by doprowadzić do pożaru. Pozostajemy w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, ale powracamy do Warszawy. We wrześniu, przy wejściu do stacji metra Centrum Kopernik, doszło do zabójstwa z udziałem noża. Śmiertelnie ugodzony został siedemnastolatek, a sprawcą okazała się o dwa lata młodsza Gabriela Z. Narzędzie zbrodni znaleziono następnego dnia w mieszkaniu dziewiętnastoletniego znajomego Gabrieli. Okazało się, że sprawczyni była w konflikcie z dziewczyną zabitego i tak dała upust swym emocjom. Sąd nie zgodził się jednak, aby piętnastolatka odpowiadała jako osoba pełnoletnia, więc dożywocie jej nie grozi. Miesiąc po zatrzymaniu Gabrieli doszło w Warszawie do w miarę podobnego zdarzenia, a w każdym razie też z użyciem noża. W okolicach Och-Teatru, przy ulicy Grójeckiej, sześćdziesięciosześcioletni Andrzej O. powalił na ziemię dziewięćdziesięciolatkę i zadawał jej liczne ciosy nożem po całym ciele, krzycząc, że musi ją zabić. W końcu odciął jej fragment nosa. Nie znał jej. Pewnie krwawą akcję podpowiedziały mu jakieś głosy, zresztą nie wiem, co popycha szaleńca do tak potwornych czynów. Podobne zdarzenia można mnożyć, niestety jest ich coraz więcej i na ulicach polskich miast jesteśmy coraz mniej bezpieczni. Ktoś powie, że wkładam różne sprawy do jednego worka. No bo jeden ze sprawców to szaleniec, inny fanatyk polityczny, inny to z kolei zdesperowana kobieta, która już nie chce żyć ze swoim partnerem, jeszcze inny to młodzieniec, który rusza na miasto po przygodę. Nie, to nie są różne sprawy i nie chcę niniejszego odcinka konkludować stwierdzeniem, że nożownicy i maczetnicy są wśród nas. Byli, są i będą. Posiadanie noża nie jest zakazane. Nawet takiego, który nie służy do krojenia chleba, ale do działań, nazwijmy to, taktycznych. Po prostu rośnie zastęp ludzi nieobliczalnych. Ludzi, dla których skorzystanie z noża przeciwko zdrowiu i życia innych nie jest żadnym problemem. Nie chcę powiedzieć, że to są ludzie bez sumienia, ale na pewno o ograniczonym stopniu jego odczuwania. A już szczególnie, kiedy znajdują się pod wpływem alkoholu czy innych środków odurzających. Ich motywacje rzadko kiedy mają coś wspólnego z logiką. Nawet wiedząc, że wcześniej czy później zostaną pojmani, sięgają po nóż, po maczetę, Bo imperatyw zabijania czy krzywdzenia jest silniejszy od zdrowego rozsądku. Kto jest temu winien? Czy w ogóle są jacyś winni? A może politycy? Nie, oczywiście oni nie, choć akurat przypadek prezydenta Adamowicza podpowiada tezę, że trzeba tak uprawiać politykę, aby nie polaryzować społeczeństwa na dwa wrogie, nienawidzące się obozy. Bo ta nienawiść raz zasiana będzie zbierała złe owoce nie tylko w polityce, ale w każdej sferze życia społecznego. Tak się dzieje, kiedy ludzie się nienawidzą dla samej zasady i przestają odczuwać jakikolwiek szacunek dla ludzkiego życia. Nie mówię, że trzeba się bać, ale trzeba być zawsze i wszędzie ostrożnym. Niestety.